Oj, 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 co to jest za piękny skin? Siemaneczko widzowie, z tej strony Adriano i dzisiaj otworzymy sobie naprawdę mnóstwo nagród w Brawl Stars. Będzie to mega świnia, będzie to karnet zadymiarski, będzie to karnet pro. Nic nie jest wymaksowane na maksa, natomiast myślę, że i tak tych nagród poleci naprawdę dużo. Mam dzisiaj małe utrudnienie, mam nadzieję, że ten odcinek fajnie wyjdzie, ponieważ mam pod opieką psiaka, konkretnie Lunę, więc zobaczymy, czy nie będzie mi tutaj bardzo przeszkadzać, ponieważ siedzi mi na kolanach i nagrywamy w zasadzie wspólnie ten odcinek. Może Luna też coś otworzy ciekawego. Myślę, że przejdziemy sobie od razu do Mega Świni i po tej Mega Świni opowiem wszystkie pozostałe ważne informacje, jak na przykład rozdanie PSC. A jak poleci jakiś legendarny Star Drop, to może widzowie i dołożę jeszcze do puli jakieś dodatkowe PSC. Więc myślę, że zaczynamy. Klikam tutaj rozbij Mega Świnię. Luna tam wcześniej kliknęła już jedno rozbicie. Klikam kolejne i rozbijamy Mega Świnię. Nie była ona wypełniona po brzegi. Ten jeden etap tam zabrakło. No i mamy tutaj z tego co widzę 13 star dropów, więc otwieramy sobie pierwszego star dropa, zaczynamy od Epika. Epic nam tutaj dał Gina? Nie, to jest skin, nowe przebranie, junglowy Gin. No ciekawy, w sumie taka małpka trochę z bananami. Dobra, co tutaj Luna się na mnie patrzy? Chce też chyba ponagrywać, chyba też chce otworzyć tutaj star dropika, więc kontynuujemy sobie. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, nie dam Lunie tego otworzyć, bo ten nie jest jakiś super mocny. Dam Lunie otworzyć następny, jak będzie jakiś ciekawszy. Dobra, otwieramy sobie kolejny. I tak samo tutaj nic ciekawego, tutaj bardzo rzadki. No chociaż mityk, chociaż mityk, proszę, Supercell, proszę, chociaż mityk. Nagrałem ostatni odcinek z Clash Royale, widzę, że tak średnio się przyjął. W ankiecie też tam raczej mieliście zdania podzielone, jeżeli chodzi o tą gierę, że nie interesuje was jakoś bardzo. Dobra, mamy Epika, otworzymy sobie Epika, więc chyba bardziej skupię się na razie na Brawl Stars. Może jakiś odcinek ze Squad Busters leci, zobaczymy. Natomiast teraz skupmy się na otwieraniu tutaj tych rzeczy. Mamy jeszcze kilka tych Star Dropików, jeszcze kilka ich jest. Ale no nie ma nic dobrego, widzowie, no nie ma nawet jednego mityka. Epic to będzie maksymalnie, co mi poleciało z tych lepszych star dropów. No nie, no nie, no widzę, że tutaj chyba nawet Luna nie pomoże, chyba nawet Luna nie pomoże. I otwieramy sobie tego i no nie, nie widzowie, no jest tylko jedno przebranie do Gina, którym też tak nie gram jakoś bardzo. Dobra, mamy tutaj jakąś małą skrzynkę pucharów, więc też sobie ją otworzymy. Tutaj też chyba jakiś skinek powinien polecieć. Mamy kilka błyskotek, mamy 3 gemy, gemy zawsze spoko, skinek do Otisa. O Boże, ten rdzawy Otis, on nie jest za ładny, on nie jest za ładny, widzowie. On nie jest za ładny, ja go umieściłem chyba w top 1 z tych brzydszych skinów. Natomiast tak, odbieramy sobie od razu też nagrody. O, już słyszycie, że coś się dzieje. Widzowie, mamy małe problemy techniczne, natomiast radzimy sobie i mamy tutaj nagrody za sezon 40 i mamy kolejne 13 stardropików do otwarcia, więc myślę, że przejdziemy sobie od razu do tego. Więc rozumiem, że klikam tego Xa, dostajemy oczywiście tu B, ponieważ ją miałem tutaj do odblokowania.
Oczywiście za tutaj te kredyty, no i mamy tutaj kilka fajnych zadymiarzy i tak naprawdę nie wiem, czy tutaj Willow, która kontroluje umysły, może Kiełka, który też sobie fajnie tutaj rzuca właśnie, strzela tymi swoimi pociskami, może Pan P, no ciężko mi powiedzieć, nie wiem, na początek może wezmę Pana P, bo Pan P wygląda naprawdę mega sympatycznie. No i otworzymy sobie kolejne 13 star dropów. To proszę, chociaż jeden mityk, widzowie. Czy ja naprawdę proszę o tak dużo? Chyba będę musiał wrzucić jakąś ankietkę, czy wam w ogóle poleciały jakieś legendarne star dropy, bo ja to widzę, że na razie chyba Supercell mi nie da ani jednego legendarnego star dropa. Dobra, jest mityk w ogóle, ale co to z tego mityka? No punkty mocy. Dajcie mi jakiegoś legendarnego skina, legendarnego zadymiarza. Jest tylu nowych zadymiarzy. Chciałbym po prostu tutaj zwiększyć pulę swoich zadymiarzy. A tutaj widzę, że to jest niemożliwe, niemożliwe, widzowie. Dobra, otwieramy dalej. Rzadki, monety, co tutaj dalej będzie? W bardzo rzadkim tutaj pedeki. Ja bym chciał coś innego, chciałbym coś innego. No come on, come on. Proszę, Supercell, Brawl Stars, twórcy Brawl Stars. No i nie mamy nic, widzowie, nie mamy nic. Nowy sezon, oj, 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 co to jest za piękny skin? To jest piękny skin do Bo. Ja się naprawdę cieszę, że ja nie wykorzystałem tamtej promocji na karnet, ponieważ w tym momencie mogę za dwie dyszki kupić ten karnecik tutaj do Bo, bądź za 28 zł i będę miał przeepickie skiny do Bo. No, jestem pod wrażeniem. Naprawdę, ten karnet do Bo będę musiał kupić, bo jest świetny. Bo to jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy, to jest zadymiarz, na którym wbiłem pucharki, tam 1001 pucharków, więc no Bo siądzie tutaj nieziemsko. A zobaczmy jeszcze, jaki jest tytuł gracza na samym końcu, bo pewnie coś związane z Bo. Chciałbym zobaczyć rycerz. No powiem wam, że też jest ciekawy, były fajniejsze, ale rycerz myślę, że jest taki no w miarę okej, dosyć pospolity, ale nie będę narzekał. Nie będę narzekał, bo ten skinek do Bo naprawdę mi się podoba i wiem, że będę go kupował na 100%. Natomiast zanim przejdziemy dalej, chciałbym widzowie oczywiście podziękować wszystkim wspierającym za pomoc w rozwoju kanału. Wiem, że ten odcinek miał dotyczyć pojedynków z wspierającymi. Natomiast widzowie, wpadłem na inny pomysł. Ten odcinek będzie właśnie związany z openingami tutaj wszystkich tych stardropów. Natomiast widzowie, otworzyliśmy serwer Discord, na który wszystkich oczywiście zapraszam. Jest już naprawdę dużo osób. I w ramach tego otwarcia serwera Discord dla wszystkich wspierających na kanale organizuję turniej, w którym do zgarnięcia będą dosyć drobne nagrody, ale zawsze jest fun, zawsze jest fajna zabawa. Za drugie i trzecie miejsce PSC, czy tam kodzik do sklepu Pay za 10 zł, za pierwsze miejsce 20 zł. Turniej odbędzie się za pomocą Discorda, więc dołączajcie. Tam będziecie mieć też wszystkie oczywiście informacje o przebiegu turnieju. Dołączajcie oczywiście do Discorda, dołączajcie do wspierających i robimy igrzyska, widzowie, igrzyska Brawl Stars, w którym będą pieniądze, sława i wieczny szacunek na naszym serwerze Discord, jak i kanale YouTube. Karnet Pro i w karnecie Pro możemy odebrać sobie tutaj Dwa star dropiki, trochę doświadczenia, PD tutaj do karnetu. Tutaj mamy rzadki, więc rzadkiego, no to oczywiście mi ta gra dzisiaj nie da legendarnego, choć ja, widzowie, mam tam przygotowane coś, mam coś przygotowanego, bo widzę, że karnet Pro tutaj też nas nie rozpieścił. Ale patrzcie, widzowie, jak wejdziemy sobie tutaj, wejdziemy sobie do Alei Pucharów. Specjalnie, widzowie, czekałem, czekałem na ten moment, żebyśmy otworzyli chociaż jednego legendarnego Star Dropa na odcinku. Więc otwieramy legendarny Star Drop i zobaczmy, co nam poleci, widzowie. No ja bardzo bym chciał nowego zadymiarza, ale jak będzie skinek, to też się nie obrażę. I kto to jest? O Boże, jaskiniowiec Frank, nie, dlaczego? Dlaczego jaskiniowiec Frank? Dlaczego? Do Franka mam tego epickiego skina, którego widzicie tutaj w menu głównym. No nie wytrzymam, nie wytrzymam. No gra nas nie rozpieszcza, ewidentnie nas nie rozpieszcza. Więc tak, jeżeli chodzi o nagrody. Był streamek podczas weekendu z Millennium, więc tam losowaliśmy właśnie osoby, które wygrały nagrody, więc dla przypomnienia, takimi osobami, już Wam podaję, kto to był. Osobami, które zgarnęły kod PSC na streamku. Oczywiście za lajki z poprzedniego odcinka był Mocniaczek YouTube, Kaczuszka, Foodblitz, Predator, który wygrał dwa razy oraz Wojt Iwo. Luna, spokojnie. Natomiast, że było dużo łapek, rozdaję. Jeszcze podczas tego odcinka wybrałem sobie dwie osoby z komentarzy, które zgarniają sobie ten kodzik do sklepu Play 10 Ziko. I jest to nie kto inny jak nasz wspierający Dominik Glass, a także Tube Train. Zgłoście się do mnie na Discordzie bądź przez maila. Ja osobiście preferuję Discorda i tam wyślę Wam wasze kody. Natomiast zachęcam oczywiście też wszystkich do dołączenia do Discorda, do wspierającego, ponieważ przed nami wielki turniej, ale więcej szczegółów już wkrótce. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, cześć!